Odblokowałem czołg Exoniphic M K jeden za piętnaście trylionów w Car Crushers dwa. No nieźle. Wybrałem samochód. Nie starczyło czasu, musiałem szybko. No ale żadnego nie mam wy... ulepszonego. Takiego jakiego. Boże, to jest katastrofa. Przecież ja go nie dogonię. Chyba że zrobi jakiegoś faila. No ja pierdykam. Jeszcze to nie jeździ. Ajajaj, jestem ostatni. Okej. No teraz... No nie! Co ty robisz? Głupie checkpointy. Nie zaliczyło mi, bo przyjechałem obok. Ach, tak to już jest. Co ty robisz w ogóle? No! No jaki kawał! Dlaczego mi pokazujesz, że jestem pierwszy, skoro jestem ostatni? Dziwne, zbagowane. Sam się przez to jeszcze wywalił, co za dzban. Nie dam mu tak wygrać. Okej. Łatwiutko. Zostawiłem go w tyle. Ale tamtego pierwszego by się przydało wyprzedzić. Ja pierdzielę. No nie wierzę, dogonił mnie. Nie wiem nawet. Jeszcze dwa kółeczka. Tutaj jest. Przywalę mu. O, łatwiutko. Okej, jest dobrze. Nie jest najgorzej, nie lubię tego tutaj wyskoku.
Ostatnie kółeczko, a ten tutaj jest dobra. Jestem raczej faktycznie pierwszy. Okej, za moment to się skończy. Okej, już za chwilkę. Jeszcze ten wyskok tutaj głupi. No właśnie. No i wygrana. Łatwiutko. Pierwszy. No i jak ten samochód się sprawdzi? Nie wiem, ale jest super. Tylko troszkę skręca tak, tak jakoś. No kurczę, już koła nie mam, ja pierdzielę. Czy wam nie wstyd? Uuu, ale czołg. Uuu, tarcza. Uuu, nie umiem sobie w nią trafić. Super, mam tarczę. Na idealne momenty. Takie jak te. Kurczę, no. Jest. Pierwszy knok. Dawaj go. Okej, knok. Super. Ale oni tego czołga. Kurczę, nie zniszczyłem go. Ojejku, dwa koła. Ojejku. Zero kół. Kurczę. Co wy robicie? Jak on mnie może atakować? Jak nawet mnie nie dotykał. Co teraz się odwaliło?
Dobra, trzeba tu w nich przywalić. Kurczę! Biorę power upa. I w kogoś trzeba przywalić. Tego giganta tutaj. No i super. Nie uciekaj. Ach, ucieka. Kurczę, atakują go. Co ty robisz? Ogarnij się. Dobra. Samochód za dwanaście bilionów. O, ten. Nie mogę rozwalić te samochody. O, proszę bardzo. Już sto punktów. No nieźle. No kurczę, już dwóch kół nie mam, no jaki wstyd. Ach, kolejny knok. Nie! <laughs> No i znów do tego wracam. Jestem drugi. Nie jestem najgorszy. O! Kogoś zniszczyłem. Chciałbym tego tutaj zniszczyć. No, chodź tu! Kurcz, no. Jest, udało się go zniszczyć. O, ktoś mi pomógł zniszczyć. O, jak fajnie. Ja pierdykam. Ja wam nic nie zrobiłem. Kurczę. Dobra, w kogo by tu przywalić? Okej. Power up fajny tam widzę. Jaki problem? Chcę tego na nim użyć. Chyba że ty chcę, chyba że na nim mam. No kurczę! Chcę na tym tutaj to użyć. Naprawdę.
Ja pierdzielę i na nikim tego nie użyję. Dobra, udało się jakiegoś knoka zrobić. Ja pierdzielę, mam mało H P. Niech nikt nie... Okej. Nikt mnie nie zniszczył, nie zdążył. Dobra, w niego przypadł. O, super. O kurczę. O kurczę. Nie mogę nic zrobić. Dobra. Okej. Chcę tego auto, ten autobus zniszczyć. Jest! Udało się! No nieźle. Tutaj tarcza taka jeszcze. Taka, o, piękna. Co mi teraz zrobisz? No co? Co wy mi teraz zrobicie? Kurczę, zresetował się w ostatniej chwili. Kurczę, co jest? I nikogo tu nie zniszczę. To jest. Okej. Już nikt mi nic nie zrobi do końca. No nieźle. Wygrywam! Wygrałem, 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 wygrałem tym swoim pięknym autkiem. Łatwiutko. Od początku to było wiadomo, że wygram. O! No nieźle. Dobra, ciekawe czy wygram bomb tag. Pewnie nie. To trzeba mieć farta, żeby bomby nie dostać. Co ty robisz? No co ty robisz? Tu jeszcze można spaść tak niefajnie. Kurczę, słabe w skręcaniu mam. Słabo skręca ten samochód, no. To jest największy minus. O, jak ktoś pięknie wleciał. Niestety, ale już się tu odrodzić nie można. Zostaw mnie. On ma bombę. A, i wleciał, okej. Kto ma bombę? Nie wiem. Ważne, że ja nie mam. A jak będę miał, to jemu dam. O, jak super. A jak on będzie miał, on mi da.
Dawaj bombę. Ziom. O, to on, co ma ten sam samochód. Wow, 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 wow. No nieźle. No nieźle. Wiedziałem, że dostanę. Po prostu to było tak oczywiste. No przecież to było tak... Kurczę. Oczywiste jest! Udało się mu dać bombę. Ja pierdzielę. Kto ma teraz bombę? On. On. On ma bombę. Kto ma teraz bombę? O nie. O nie! To teraz będzie miał bombę. Pliska, nie ja. Please, nie ja. Okej, nie mam bomby. O, jak blisko! Jak było blisko. To teraz będzie miał bombę. Pewnie ja. Oj, pewnie tak. Jest! To ja kontra on jestem? Okej, okej. Wygrałem! Po raz kolejny. No nieźle. Łatwa wygrana. I co tutaj? Uuu, uuu, przejechałem dwa, prawie dwadzieścia kilometrów. No nieźle. Odblokowałem takiego oto czołga za piętnaście trylionów. I też nowy crusher, ale się tu nie zmieszczę. A jednak. I co? Co? To mnie zjada. Ty, co jest? Mnie to po prostu zjada. O kurcze. O, i tutaj się palę. No nieźle. Ale chcę to ulepszyć na maksa. Kurczę. Nie starczy mi. Będę musiał pozbierać teraz cztery tysiące. Ajajaj, nie chce mi się.
Kurczę, co to miało być? Dobra, niższy. Może już będę miał cztery tysiące. Oby. Może nie. No, jeszcze nie. Ale teraz już tak. A pójdę se na to. Co się dzieje? Jest! Mam cztery tysiące. Ostatni upgrade. Super. Wyjeżdżam stąd. Nara. I gdzie to ja chcę jechać? Nie wiem. To to stunt driver. A więc tak, dajesz mi ten samochód. Mm. Okej. Gdzie jest jeden? Tu jest jeden. No cóż, trzeba to zrobić. Come on. No. Jest to szybkie. Oj, bardzo szybkie. Prędkość maksymalna. Super. Teraz to były dwie sekundy siedemdziesiąt setnych. Mogę do tego. Uuu. To super. A jeśli odcinek wam się podobał, to nie zapomnijcie zasubskrybować tego kanału, dać łapeczki w górę i widzimy się w następnym odcineczku. Pa, pa!